Siemano kolano, to ja, Miś Kotek. Tak, przepraszam, że ja w sumie długo nie było odcinka, ale wiecie, szkoła nadeszła, więc nie mogę nagrywać za bardzo, ale już jestem. Nagrywam dzisiaj Minecrafta, tak, Minecrafta na telefon, nie na komputer oczywiście, bo wszystkie gry, które ja tu nagrywam, są nie na komputer. Stworzymy nowy sobie światek. Oczywiście teraz, ja nie mogę przecież, oczywiście. Mój światek to będzie jakiś świat. Nazwa widzowie, na przykład przetrwanie może być normalny, mapa początkowa, skrzynia bonusowa, członek, operator, kontynuuje typ świata nieskończoność, świat, ogień zabójczy, ogień się zasypia, jaki wybucha, chłopy samobójstwa, gwiazda odrodzenia. A, chyba wszystko to tu jest. A i mam swój telefon. I to będzie mój jedyny telefon. Nie, nie, nie. Ja sobie tego gra, to kontynuuj. Dobra, jakby co, to tutaj ja tutaj już to robię. Jak chcecie na przykład, żeby na przykład na Minecrafcie tutaj jakieś mody, żebyśmy sobie przetestowali, albo na przykład jakiś teksturpak, to śmiało wpiszcie w komentarzu, to chętnie to zrobię. Bo jest to taki fajny ten w ogóle, ja to takie emotki. Takie emotki. Szkoda, że nie mogę pokazać, jak wyglądam. No właśnie. Tutaj gorzej. Tip, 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 tip. Nie, tutaj coś jest może. Nie, dobra. Nie będę przedłużać. I tak otwieramy drzwi. Troszkę będzie lagowało. No dobra, wezmę sobie siekierkę. Zniszczę sobie. Dawno nie grałem na telefonie Minecrafta, więc proszę nie mówcie, że ja tak dziwnie gram. Ale no wiecie, na telefonie ciężko się gra Minecrafta. A po drugie, nie umiem za bardzo. A po drugie, ten mój telefon jest po prostu jakiś pęknięty. Ciężko mi telefonem coś zrobić. No i napiszcie na przykład, czy tutaj coś, jak tam grę się, jak się wam gra. Na przykład jak chcecie zobaczyć, jak gram na komputerze, to to zrobię jakoś, nie wiem jak, ale jeszcze spróbuję. Jakoś zobaczę, jak zrobić to na komputerze. To zagrałem sobie na komputerze na przykład i będzie gdzieś.
Co nie, kitis, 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 bajody, super, fajnie, fajnie, kitis, bajody. Ja tu możemy się sobie zatrzymać, bo to jest fajne, o, takie fajne rzeczy tutaj, skórka jakaś. Nawet spoko miejsce, co wy tam, dobra. To ja sobie to oświetlę już sobie. Tak, w razie W. I się spróbuję jakoś podkopać. Przepraszam, bo bardzo ciężko mi się na ten craft. Kolejny odcinek na pewno będzie z Minecrafta już na komputerze, ale po prostu ktoś jest w swoim pokoju, nagrywa w innym pokoju, a w moim jest tylko mój komputer. Więc musicie poczekać, więc jutro pewnie jak wrócę ze szkoły, na pewno jak wrócę ze szkoły jutro, to wtedy po prostu tutaj na pewno mi się uda. Wiecie, źle to zrobiłam, ale ok. Dobra, więc już tutaj kończymy, kończymy, kończymy. O, wejdzie od razu jakiś jest. No dobra, przepraszam, że mówię tak cichutko, ale no tak. Może napiszcie w komentarzu, jaką chcecie grę na kolejnym odcinku. Napiszcie śmiało, zainstalując jaką tam chcecie grę. Oczywiście przetestuję i zagramy razem. Jak w końcu mi się to w końcu mi się uda zrobi, w końcu mi się jak zadziała mi YouTuber Live, jak ktoś zna tą grę, to wpiszcie w komentarzu, to wtedy se zagramy. Myślę, że będzie to fajna gierka, myślę, że przyjmiecie ją cieplutko i będzie kity, sprawdźcie. Mam jakiegoś kaktusa, nie wiem po co, ja nie mogę się wyjść, ej, panie. Nie. Jak widzicie, jestem świnką, taki garnitur jeszcze z tym. Mam tylko jedną jeszcze rzecz. A widzicie, taka mam jedną emotkę. No mam taką, cześć. Jedną mam taką, brawo, brawo. A ostatnią to taką, że pokazuję grę, to więc takie mamy motki. I naszła to. Ten odcinek będzie króciutki, będzie już kończyć, przepraszam, że taki krótki. Napiszcie w komentarzu, jak to powiem. Napiszcie po prostu w komentarzu, czy co, jaki jutro zrobić, jaki zrobić odcinek.
Bo ja chętnie wybiorę najlepszą propozycję. W Brawl Stars nawet mogę, tylko będzie oczywiście najsłabszym koncie. Ale w sumie dzisiaj sobie pogram jeszcze w Brawl Starsa, więc dobrze, żebym sobie biła puszki, to muszę grać, więc będzie to koniec odcinka, więc pa pa!